Także jest to coś dla mnie ciekawego, jest to dla mnie okazja właśnie, żeby, żeby pozwiedzać więcej i za to nie płacić. Także, także to jest na plus.
Znaczy, no tak łapiemy okazję, na co dzień w zasadzie nie mamy czasu.
Ogólnie informacja o tym, że taka, takie coś jest organizowane, dowiedziałam się dzisiaj y, od znajomej, która w ubiegłym roku korzystała i postanowiłam, że po prostu skorzystam z, z tej możliwości.
Dzisiaj najbardziej podobała mi się wystawa w Muzeum Współczesnym.
Bo jest więcej atrakcji dla zwiedzających, z tego co się zorientowałam i widziałam w tym przewodniku.